Uniwersytet Zielonogórski systematycznie rozwija bazę dydaktyczną, która umożliwia studentom poznawanie wiodących technologii z zakresu informatyzacji, automatyzacji i robotyzacji. Najnowszą inwestycją uczelni jest wyposażenie jednego z najciekawszych w Polsce laboratoriów automatyki.
Ten model linii produkcyjnej zawiera wszystkie warstwy, które są charakterystyczne dla rzeczywistych linii produkcyjnych. Zawiera warstwę obiektów, warstwę sterowania i warstwę systemu scada, którego celem jest wizualizacja i monitorowanie przebiegu takiego systemu. Studenci mogą poznać i nauczyć się programować rzeczywiste urządzenia i obiekty, które występują w systemach produkcyjnych. Te urządzenia i obiekty są połączone siecią Profinet, która pozwala na komunikację i synchronizację pracy poszczególnych urządzeń. I przede wszystkim studenci mogą poznać, jak integrowane są poszczególne warstwy systemu produkcyjnego.
Linia składa się z układu transporterów taśmowych i rolkowych sterowanych przez układ falowników marki Astrada, robota Epson typu Scara z systemem wizyjnym, dwóch robotów kartezjańskich, dwóch robotów sześcioosiowych Kawasaki, centralnej szafy sterującej oraz pulpitu operatorskiego. Instalacja zarządzana jest przez kontrolery PAC Systems R X trzy E firmy G E Automation and Controls. Roboty i sterownik nadrzędny komunikują się poprzez protokół Profinet.
Tak skonstruowane laboratorium składające się z takich elementów dostarcza studentom wiedzy, która jest potrzebna w przemyśle. Przy realizacji tego typu pracowni moim zdaniem najważniejszą rzeczą jest wyodrębnienie z tego kompleksowego, zsynchronizowanego układu urządzeń poszczególnych stanowisk, z których studenci mogą korzystać w sposób niezależny podczas zajęć laboratoryjnych.
Model linii wykonała firma ASTOR. W ramach projektu przeszkolono również kadrę naukową z zakresu obsługi i programowania.
Na każdym etapie realizacji projektu odbywały się konsultacje dwustronne. Firma ASTOR dostarczała nam wiedzy o najnowszych rozwiązaniach stosowanych w systemach produkcyjnych.